W dzisiejszym odcinku podcastu maturalnego nasi prelegenci w skrócie przedstawią wydarzenia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przez pryzmat regionów świata. Zapraszamy do wysłuchania odcinka.
Podcast maturalny.
Kolejnym obszarem świata będą Stany Zjednoczone, na temat których opowie profesor Radosław Fiedler.
Dzień dobry Państwu. Stany Zjednoczone w ubiegłym roku. No to po pierwsze Ukraina, utrzymywanie pomocy dla Ukrainy i no, kolejne pakiety finansowej pomocy militarnej i Chiny. Kwestia no, ocieplenia czy deeskalacji napięcia, może nie ocieplenia, bo to niewłaściwy termin, ale po wizycie Pelosi w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na Tajwanie doszło do bardzo dużych napięć w relacjach chińsko-amerykańskich. I udało się od lata ubiegłego roku nieco złagodzić to napięcie. Była wizyta Blinkena w Pekinie, potem rewizyta Xi Jinpinga w Stanach Zjednoczonych, San Francisco, spotkanie na szczycie z Bidenem, no i współpraca taka rutynowa, otwarcie kanałów informacyjnych, tak żeby się informować o kolejnych krokach. Co do różnych zasadniczych kwestii pozostało, no, rywalizacja amerykańsko-chińska jest bardzo duża i wchodzi także na nowe technologie, sztuczną inteligencję, w chipy, mikrochipy, poparcie Stanów Zjednoczonych dla Tajwanu. No i te fundamentalne różnice pozostały, ale pytanie, czy jest przestrzeń na pewną współpracę przy olbrzymiej rywalizacji i Biden to testuje. Chiny znalazły się w pewnym problemie gospodarczym, kryzysie, spowolnieniu. Są też napięcia społeczne spowodowane z polityki zero COVID, tolerancja, zerowa tolerancja dla kowida. I no, te napięcia też powodują pewnie problemy, być może pokusę Xi Jinpinga, żeby bardziej twardą retorykę stosować wobec Tajwanu, żeby odwrócić uwagę klasycznie społeczeństwa od wewnętrznych problemów. Dalej mamy mówić o, mam mówić o Stanach Zjednoczonych, to jakby tutaj na tym wspomniałem, z Ukrainą nie było zasadniczych problemów, ale pojawiło się we, wewnątrz Stanów po wyborach problemy ze względu na wybór spikera Izbie Reprezentantów. Bardzo długie głosowanie, chodzi o, oczywiście o spikera w większości republikańskiej Izbie Reprezentantów. Jest to kluczowa izba w procesie decyzyjnym Stanów Zjednoczonych, także dla przyszłych pakietów pomocy amerykańskiej dla Izraela, dla, dla, dla Ukrainy, dzisiaj zawieszonych, jest impas. I Kevin McCarthy został wybrany. Bardzo to było długotrwałe, wymęczone, wymęczone kompromisy. No, one legły w gruzach, gdy Kevin McCarthy porozumiał się z, z administracją Bidena co do no, wydatków budżetowych, co do budżetu, pewne tymczasowe porozumienie. I to już wystarczyło, że pewien umiarkowany ton w polityce został no, po prostu odsunięty. Było głosowanie i nie uzyskał większości. No i właściwie od lipca jest Mike Johnson nowym speakerem. No i jakby jest on zakładnikiem ultrakonserwatywnej grupy republikańskiej w Izbie Reprezentantów. I jeżeli tylko jakkolwiek porozumie się z administracją Bidena co do także tego pakietu pomocy, to jest zagrożona jego pozycja. Jest bardzo ostra polaryzacja w Stanach Zjednoczonych wewnętrzna i ona utrudnia rzeczowy proces polityczny, taki fundamentalny, tak, dotyczący roli Stanów Zjednoczonych na świecie, pewnej odpowiedzialności za bezpieczeństwo międzynarodowe. I widać, że ta polaryzacja szkodzi projekcji siły, czy projekcji potęgi Stanów Zjednoczonych globalnie. A w szczególności jest to już dosyć groźne w tej chwili. Być może dojść do, do kompromisu w najbliższych dniach, może tygodniach, ale zaczyna być to groźne dla wysiłku obronnego Ukraińców w tej chwili. Toczą się negocjacje, ale one są utrudnione ze względu na to, że Amerykanie żyją granicą, imigrantami szturmującymi. Rzeczywiście jest to potężny kryzys. Czasami dziesiątki tysięcy migrantów z Ameryki Południowej przybywa przez granicę amerykańsko-meksykańską. Jest to duże napięcie społeczne i rzeczywiście na tym kryzysie migracyjnym zyskuje Trump. I zaczęło się no, przymiarki do wystartowania Trumpa już w ubiegłym roku. Mimo procesów karnych dla Trumpa, Donalda Trumpa, jemu nie zaszkodziły te procesy, wręcz przeciwnie. Jest no jakby przez część społeczeństwa postrzegany jako osoba, która jest prześladowana politycznie, że to jest zmowa elit, żeby tego wybitnego przywódcę odsunąć od jakiejkolwiek szansy reelekcji. No i już w ubiegłym roku było widać wyraźnie, że Trump rośnie w siłę polityczną. No i dzisiaj, można powiedzieć, po prawyborach Iowa, a za chwilę będą jutro, dziś, właściwie no dzisiaj są, przepraszam, bo to jest wtorek, prawybory New Hampshire i prawdopodobnie Trump je wygra. I, i już, ja mówię już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ale to, ten proces w dwa tysiące dwudziestym trzecim się zaczął, powrotu Trumpa do władzy. I to też będzie miało znaczenie fundamentalne dla polityki zagranicznej Stanów Zjednoczonych, zobowiązań sojuszniczych. Jest to wielki znak zapytania, jest to trochę niepokojące też dla naszego regionu. No trochę to jest eufemizm oczywiście, no ale nie chciałbym wybiegać w przyszłość. Dużo rzeczy jeszcze może się wydarzyć po drodze tej kampanii i te problemy prawne nie zniknęły, one są. Jeszcze Sąd Najwyższy się powinien wypowiedzieć w tej sprawie. Kolejna kwestia, wracając jakby do tej polityki międzynarodowej, to Bliski Wschód. I no, siódmego października Hamas zaatakował bardzo brutalnie Izrael. Zginęło, właściwie nie było w ciągu jednego dnia tysiąc dwieście osób zostało zamordowanych, no i bardzo kilkuset zakładników. W historii wojen izraelsko-arabskich nie było w ciągu jednego dnia tylu ofiar. To, to, to jest coś niespotykanego, to jest szok dla społeczeństwa izraelskiego i Izrael z-, zdecydował na bardzo ostry odwet na Hamasie w strefie Gazy. Strefa Gazy jest niewielką enklawą, niewielkim terytorium, ma jakieś trzysta, około trzystu kilometrów kwadrat-, kwadratowych, gęsto zaludnionym. No i wiadomo, że ta akcja odwetowa będzie się, no, będzie też związała się z ofiarami po stronie palestyńskiej. I w-, i tutaj polityka Stanów Zjednoczonych, no, z jednej strony jest bezwarunkowe poparcie dla Izraela, a z drugiej strony mm, y, rosnąca liczba ofiar palestyńskich już w ubiegłym roku było pod koniec, to było już kilkadziesiąt tysięcy, dobijające do trzydziestu tysięcy ofiar. To jest bardzo dużo cywilnych, także dzieci, e, około sześciu tysięcy dzieci zginęło.
w operacjach różnego rodzaju. I w Stanach Zjednoczonych nastąpiła zmiana nastrojów społecznych. Bardzo duża krytyka jest Izraela, poczynień Izraela jako takiego neokolonialnego państwa, bardzo opresyjnego i jakby to widać też w kampusach uniwersyteckich. Protesty antyizraelskie, nie tyle antyżydowskie, czy antyreligijne, czy antysemickie, tylko no, dotyczące poczyniań państw, państwa Izrael. I to jest pewien dysonans, tak? Bo z jednej strony mamy poparcie dla, dla Izraela, a z drugiej strony coraz trudniej jakby uzyskać uzasadnienie, poparcie społeczne. Po stronie prawej fundamentaliści religijni, zwolennicy Trumpa są za poparciem generalnie Izraela, ale być może jest to jakiś taki znak zapytania w przyszłości. Będzie trudniej o mobilizację poparcia w Stanach Zjednoczonych i wpływy jakby lobby proizraelskiego może zostać osłabione. I ta polityka amerykańska powoli może być zmieniana, dotycząca wsparcia dla, dla Izraela. I co się wiąże z Izraelem, to strefą destabilizacji na Bliskim Wschodzie, rozszerzenie konfliktu przez Hutich po siódmego października. To oni, to była właściwie jedyna grupa, może paramilitarna, protopaństwo, która poparła zdecydowanie Hamas i uznała, że, że no, należy walczyć z agresją czy akcją militarną Izraela i z Izraelem. I Morze Czerwone, Bab al-Mandab, cieśnina, ataki na statki, najpierw no, izraelskie, czy które no, pod banderą izraelską, ale nie, nie tylko, gdzie no, była identyfikacja, że to jest związane z, z biznesem, logistyką izraelską, a potem amerykańskie i w ogóle zachodnie. I jest to problem bezpieczeństwa, problem, który pokazuje strefę niestabilności, rosnącą pozycję Iranu, wspierającego Hutich, wspierającego Hamas, wspierającego Hezbollah i dużego dylematu Stanów Zjednoczonych, które wcześniej miały pomysł w ogóle wycofania się z Bliskiego Wschodu i nie mogą się wycofać z tego Bliskiego Wschodu, bo jest ten, te problemy narastają. No i Prosperity Guardian, operacja militarna z grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pewnym porażką Stanów Zjednoczonych w tej operacji jest to, że tylko udało się z Bliskiego Wschodu, z Zatoki Perskiej przekonać Bahrajn do tej operacji. Ani Arabii Saudyjskiej, ani Emiratów, ani Kataru, ani Kuwejtu.
No jest to jakby pewien problem co do um, takiej wiarygodności działania, już nie mówiąc o Chinach, które z dystansem się przyglądają i nawet skrycie się cieszą, że Stany Zjednoczone sobie nie dają radę, nie mogą wyegzekwować bezpieczeństwa szlaku komunikacyjnego. Tam jest dwanaście procent handlu drogami, drogą morską jest ponad osiemdziesiąt procent, więc Stany Zjednoczone to jest ta projekcja siły, potęga morska także, no i są odpowiedzialne za bezpieczeństwo morskie i cieśniny i, i tak dalej. I tutaj, jeżeli jest pewien zgrzyt, no to ta pozycja jest kwestionowana i to przez takich rebeliantów, którzy nawet nie kontrolują całego terytorium Jemenu. Raptem jego część, około jednej trzeciej z dwudziestoma milionami mieszkańców, jest tam potężna bieda, kryzys humanitarny i tak dalej, a jednak to też pokazuje, że technologie jak drony, rakiety i ten postęp technologiczny i stosunkowo tania ta broń jest, tak, dostarczana między innymi też przez Iran, może wyrządzić bardzo dużo szkód. Zatem no, Stany Zjednoczone mają tak, deeskalację, podsumowując, deeskalację napięcia z, z Chinami, ta rywalizacja nadal pozostaje. Co do pomocy Ukrainie, ona była w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, teraz na początku tego roku, już właściwie od końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zaczął się już problem, tak, z kontynuacją pakietów pomocy i, i mimo wizyty Zełenskiego w Waszyngtonie, no, no nie, nie udało się przekonać kongresmenów do, do zmiany nastawienia tak szybko i ta grupka radykałów no, się paraliżuje proces decyzyjny, ustawodawczy i tak dalej. No to, to jest, to jest poważny, poważny problem Stanów Zjednoczonych, tego, że ta demokracja czy instytucje polaryzacji, polaryzacji bardzo ostrej, politycznej, to nie tylko jest fenomen Stanów Zjednoczonych, wiadomo, e, znajdują się w pewnym paraliżu e, i no, jest, to jest globalne supermocarstwo, powinno by te procesy być sprawne, tak? A, a nie są. I okazuje się, że no, sojusznicy mogą nie dostać wsparcia strategiczni także. Więc to, to są takie różnego rodzaju znaki zapytania. I prawdopodobnie poczekamy do wyborów w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak to nie tylko wybory prezydenckie, ale także wybory do kongresu i kto zdobędzie większość. Czy ten impas będzie dalej trwał, czy jednak uda się z niego sprawnie wyjść. No i Bliski Wschód, dużo znaków zapytania. Stany Zjednoczone mają bardzo poważny problem z Iranem, mają bardzo pro-, poważny problem to jest Netanyahu, który no, ma te tendencje autorytarne i zapowiada no, niszczenie Hamasu w strefie Gazy, ale przy okazji Zginęło, ginie bardzo wielu cywilów i jest to, jest to poważny problem, dylemat dla Stanów Zjednoczonych, bo strefa niestabilności się rozszerza. Syria, mamy Liban, mamy Jemen, mamy Iran i no, jest to jakby pewien problem, jak sobie z tymi, z tymi narastającymi kwestiami, nie, a też dotyczącym no, takiej polityki antyamerykańskiej w regionie, jak sobie z tym poradzić, czy kontynuować sankcje, presję sankcyjną na Iran, starać się izolować, to nie działa, czy też szukać innych rozwiązań, na przykład powrót do porozumienia nuklearnego, ale to jest tak bardzo daleka perspektywa, wydaje się, bo przez no właściwie trzy lata prezydentury no, niewiele zrobiono, żeby te kwestie rozstrzygnąć z Iranem. Zatem no, Stany Zjednoczone może w dwudziestym trzecim roku nie, nie, nie było jakiejś katastrofy globalnej i tak dalej, ale no, są pewne niepokojące problemy wewnętrzne, no i także zewnętrzne dotyczące perspektywy konfliktu Izra- przepraszam, ukraińsko-rosyjskiego, Bliskiego Wschodu Izraela, Iranu, no i Chin. Te napięcia mogą też bardzo szybko wrócić po wyborach na Tajwanie. To jest festiwal demokracji. Został wybrany przywódca, nowy prezydent Demokratycznej Partii Postępu, czyli takiej no, antyzjednoczeniowej z Chinami, anty, no może kontynentalnej. I no, te napięcia też trochę, że zostały zmniejszone, nie znaczy, że mogą znowu nie powrócić. No i na pewno ten rok będzie rokiem wyborczym. Dziękuję bardzo.
Podcast maturalny.